Hej, cześć, witajcie, z tej strony Błażej i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I w tym odcinku ocenimy sobie samochód Fiata Tipo w Polish Car Driving. Także jak zawsze zaczniemy sobie od tyłu i jak zawsze od świateł. Więc tutaj światła <clears throat> z tyłu są fajnie zrobione, fajny, fajny kształt mają, tak jak w prawdziwym Fiacie Tipo. Osobiście mam Fiata Tipo, tylko w kombi, w prawdziwości, także troszkę może więcej tutaj powiem nawet o tym Fiacie. <clears throat> Zapalimy sobie światła, kierunkowskazy i wsteczny. Także tutaj wszystko się ładnie świeci. Jak widzimy, kierunkowskazy są na wstecznym, co w tym chyba w sedanie jest. Nie wiem, w kombi nie ma, nie ma czegoś takiego, że są kierunkowskazy na wstecznym. Rejestracja jest fajnie zrobiona. Tutaj nam się zrespiła rejestracja ze Sławna. Bok samochodu jest fajnie zrobiony. Tutaj mamy ładne klamki. Realistyczne są tutaj ta dziura między klamkami a drzwiami. Koła są fajnie zrobione. Tutaj mamy felgę, która jest taka wyrazista i ją widać. <clears throat> Tutaj mamy jeszcze też znaczek Fiata, który tylko nie ma napisu Fiat, ale jest też fajnie zrobiony. Lustereczka też mają fajnie zrobione, tak jak w prawdziwym Fiacie Tipo. Z przodu światła też są fajnie zrobione. Tutaj mamy znaczek Fiata. Mm, y, tutaj mamy lampy, możemy je zapalić. Tutaj mamy y, światła długie, kierunkowskazy. Tutaj mamy kierunkowskazy, światła długie. I jeszcze mamy przeciwmgielne, które gdzieś się palą. Yy, o tutaj, przeciwmgielne to są halogeny trochę takie. <clears throat> Także yy, w środku, także z zewnątrz oceniam to auto na, myślę, że osiem na dziesięć będzie tutaj dobrą oceną. Tutaj mamy też fajne mm, wysokość tego auta. I teraz w środku. Środek jest no, dosyć fajnie zrobiony. Tutaj siedzimy w miarę wysoko, więc widzimy drogę. Drzwi na zmianie biegów, kierownica, fotele fajnie teksturowane, bardzo są ładnie zrobione fotele, to na wielki plus. No i lusterko tylnie. Myślę, że środek na takie siedem i pół na dziesięć będzie dobrą oceną. Tutaj mamy jeszcze tutaj deskę rozdzielczą, o, jeszcze mamy tutaj manetki od kierunkowskazów i wycieraczek. Także myślę, że możemy się nim przejechać kawałek. Możemy się nim przejechać do... No myślę, że nawet jak się nim przejedziemy do Sęczkowa pod przejazd kolejowy, to on prędkość jego maksymalną też sprawdzimy, bo w sumie nie wiem. On kosztuje w salonie samochodowym dwadzieścia osiem tysięcy pięćset, ale jest szybki, także myślę, że warto go kupić. No i jest fajny, fajny jest taki samochód. No tutaj nam ktoś wymusił pierwszeństwo Peugeotem.
<clears throat> Może do pod przejazd nie pojedziemy, ale pojedziemy sobie tak tutaj do, do Mysłowic. Jeszcze sobie sprawdzimy jego prędkość maksymalną. No, on troszkę się wolno zbiera. Znaczy wolno, no w miarę tutaj się zbiera jakoś, ale nie jest to jakoś szybko też. To jakiś maluch robię. Prędkość maksymalna sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, także nawet prędkość ma maksymalną fajną. Możemy tutaj zajechać. Mm, fajne masz też dźwięki silnika ten samochód nawet. Mi się osobiście podobają te dźwięki. <clears throat> Także myślę, że ocena ogólna samochodu to będzie, myślę, że osiem na dziesięć będzie dobrą oceną. Także w tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić suba i lajka, jeżeli odcinek Wam się spodobał. Będzie to mnie też motywować do nagrywania lepszych, coraz lepszych i kolejnych filmów. <clears throat> Zachęcam do obejrzenia poprzednich filmów z tej serii oceniania i omawiania samochodów, <clears throat> jak i innych różnych moich produkcji. Także to by było na tyle. No i cześć!